Osada Karbówko to ośrodek rekreacyjny położony w malowniczej Dolinie Drwęcy. Zaledwie pół godziny jazdy samochodem z Torunia. Dolina Drwęcy jest parkiem krajobrazowym i bogatym skupiskiem fauny i flory. Baza noclegowa to wygodne apartamenty, pokoje jedno-, dwu- i trzyosobowe, a dla grup kilkuosobowych przewidziane są chaty w stylu chłopskim kryte strzechą. Ośrodek czynny jest przez cały rok, z otwartą całą dobę recepcją. W ciągu roku organizowane są tutaj liczne imprezy rekreacyjne, konkursy jeździeckie, strzeleckie, biesiady, spływy kajakowe oraz imprezy firmowe, bankiety i inne uroczystości. Ośrodek Karbówko oferuje dwa hotele konferencyjno-mieszkalne z pokojami dwuosobowymi. W dwóch budynkach znajdują się 32 pokoje z łóżkami jedno- i dwuosobowymi. Każdy z pokoi wyposażony jest w łazienkę z prysznicem. Grupy kilkuosobowe mogą liczyć na nocleg w chatach chłopskich. Chaty zbudowane są z naturalnych materiałów, cegły połączonej z drewnem i pokryte słomianą strzechą. Dwie sale konferencyjne jednorazowo mogą pomieścić od 50 do 180 osób. Sale wyposażone są w rzutniki, płaskie ekrany oraz nagłośnienie. Łączność z internetem zapewnia ogólnodostępna sieć bezprzewodowa. Na terenie całego ośrodka zadbano o zieleń. Drzewa i krzewy oraz trawniki łączą się z architekturą osady w przyjemną dla oka całość. Dla najmłodszych urządzono kilka placów zabaw ze zjeżdżalniami i trampolinami. W osadzie Karbówko w mini zoo zamieszkały strusie, króliki, dziki, daniele, muflony i ozdobne ptactwo. Na terenie ośrodka znajduje się profesjonalny, oświetlany kort tenisowy z mączki ceglanej. Chlubą ośrodka jest prężnie działający klub jeździecki Karbówko, w którym znajdują się łagodne konie rasy fryzyjskiej, araby i konie huculskie. Klub prowadzi naukę jazdy dla początkujących i zaawansowanych jeźdźców. Konie można poprowadzić w teren, a zimą skorzystać z krytego padoku. Klub oferuje także przejażdżki po okolicy bryczką. Cyklicznie organizowane są tu zawody w ujeżdżaniu, skokach oraz pokazy jazdy kaskaderskiej. Specjalnością klubu jeździeckiego Karbówko stały się pokazy jazdy konnej w strojach z epoki. Sarmackie potyczki wierzchem to zawody, które przedstawiają tradycje i historię jeździectwa w dobie szlacheckiej.
Dla osób lubiących poczuć przypływ adrenaliny, ośrodek oferuje jazdę na quadach lub terenowymi samochodami Mercedes klasy G. Po aktywnie spędzonym dniu w ośrodku Karbówko goście mogą zrelaksować się w mini spa. Znajduje się tutaj sauna fińska, sauna na podczerwień, siłownia, masażery i jacuzzi. Dla tych, którzy chcieliby poczuć morski klimat, osada oferuje sesję w chacie solnej. Dla amatorów pływania udostępniono kryty i podgrzewany basen. W osadzie Karbówko zadbano także o odpowiednie wyżywienie. Jest tu karczma myśliwska, w której serwuje się potrawy według staropolskich receptur kuchni szlacheckiej. W menu restauracji znajdziemy potrawy z dziczyzny, ryb, drobiu i owoców lasu. Sytemu jadłu staropolskiemu może towarzyszyć wyszukany alkohol serwowany w drinkbarze. Podczas dużych imprez plenerowych w osadzie czynne są trzy grille: Hubertówka, Kuźnia i Dom Rybaka, które zapewniają jedzenie na piknikach do 1000 osób. Dzięki zaangażowaniu grupy pracowników i przemyślanemu marketingowi Osada Karbówko stała się miejscem charakterystycznym na liście ośrodków rekreacyjnych w województwie kujawsko-pomorskim. Osada Karbówko w Dolinie Drwęcy zaprasza przez cały rok. Szczegółowe informacje na temat ośrodka, aktualności oraz telefony kontaktowe znajdują się na stronie internetowej www.osadakarbowko.pl.